Cześć, Piotrunio. Nie wiem, ile słyszałeś moich wypowiedzi.
No to ja nie słuchałem w ogóle, no bo ja grałem jeszcze, więc nie słyszałem nic.
Kurde, to chciałbym, żebyś, kurde, to wszystko posłuchał, wtedy można byłoby łatwiej nam pogadać.
Nie no, ale to teraz możemy sobie na spokojnie, bo w sensie do mnie dochodziły słuchy, że mówisz, co myślisz na ten temat.
Tak jest.
No właśnie. Więc może ty powiesz po prostu mi, jakie masz zarzuty do mnie, ja ci na nie po prostu odpowiem.
Słuchaj, zarzuty mam takie, że zaczęliście wykorzystywać ten exploit z VPN-em, nie mówiąc nikomu o tym, bo jest to moim zdaniem nie fair wobec widzów, nie fair wobec innych streamerów, content creatorów Call of Duty Warzone w Polsce.
Mhm.
Ja rozumiem twój powód, który dajesz, którego słuchałem wczoraj, jak mówiłeś o tym.
Ale to jest, znaczy jest kilka powodów tak naprawdę, bo ja mówiłem o tym przez cały dzień, więc no.
Tak, no ja rozumiem twój powód z chęci rywalizacji z ludźmi na świecie, którzy walą w bambuko, nie?
Dobra, ale znaczy no, okej, znaczy nie mów, znaczy powiedz po prostu jakby jakie są zarzuty wobec tego, ja posłucham i tyle.
No takie, że po prostu nikt o tym nie wiedział, że to robicie, a to robiliście, no. Że macie łatwiejsze lobby, że mieliście KD poniżej jednego regularnie na swoich lobby poprzez zmianę na VPN-ie, IP i łączenie się, omijanie SBMM-a, no.
Ale to nie omija ci SBMM-a, to nie wyłączasz sobie w ten sposób SBMM-a. Słuchaj, spróbuj, zobacz.
No a no, robić cokolwiek, mordeczko, my to sprawdzaliśmy, my to wszystko robiliśmy.
No.
To powoduje, że łączysz się z generalnie dużo, jakby całą średnią lobby, średnie KD na lobby jest dużo gorsze. Ja jak pogram swoje gierki, to nie ma szans, żebym trafił na lobby poniżej 1. A ja mam KD 1,4.
Dobrze, ale okej.
Ty masz KD 4 i grasz przeciwko ludziom, którzy mają 0,5 KD.
Dobra, a ile jest takich? Znajdź mi w całej historii moich gierek, ile miałem takich gierek, że miałem KD 0,5. Miałem jedną taką gierkę dzisiaj, czy tam dzisiaj jak gram solo nakłady, a jak się gra solo nakłady, to też się dzieli twoje KD przez 4.
Mordulko, ale no przecież o czym tu rozmawiamy? No przecież wiesz, że to się dzieje i to robisz.
No, ale ja nie mówię, że nie, no przecież sam powiedziałem dokładnie, jak wygląda sytuacja.
No dokładnie, no to tylko o tym mówię, no.
No. <laughs> No dobrze, ja ci mówię, że KD 0,5 to jest jedno i jeszcze ci mówię, że wchodząc sobie na VPN-a i sobie wchodząc sobie na Egipt, nie wyłączasz SBMM-a. Polega to na tym, słuchaj, jeżeli nie słuchałeś całej mojej wypowiedzi, może z dzisiaj, to polega na tym, że i to poznaliśmy już dawno temu, w sensie po Legendarim.
Mhm.
I jak ktoś się interesował sceną, oglądał turnieje Twitch Rivals i widział, jak wyglądają lobby u wielu streamerów, to zobaczył, że
No, że tam nie ma, że tam jest randomowo.
zobaczył, to nie jest randomowo tak do końca, bo to nie jest wyłączone SBMM, tylko zobaczył, że wielu streamerów ma dużo słabsze lobby u siebie, no nie?
Okej. Okej.
No i właśnie, teraz przechodząc do tematu, po prostu Warzone jest tak urządzony i to nie jest moja wina, tylko to jest kwestia Activision, że
Mhm. To wszystko tak samo mówiłem u siebie.
masz wiele, no dobrze, masz wiele tych serwerów sobie dobierania graczy, prawda? Jeden będzie, nie wiem, gdzieś tam w Europie, może w Warszawie, może w Berlinie, może w Paryżu, w Madrycie, w Londynie.
Mhm.
Nie wiem dokładnie, gdzie są poustawiane serwery. I kwestia jest taka, że w Warzone masz regiony i w Europie, i w Ameryce, że są mniej spopularyzowane. I z tym serwerem, no właśnie, kwestia jest taka, i to nie jest wyłączony SBMM, tylko kwestia jest taka, że jak ty sobie szukasz gierki w Warzone, prawda, to musi ci w ciągu, no właśnie, musisz w ciągu tej minuty znaleźć sobie gierkę.
Tak jest. Wszystko to się zgadza.
Więc kwestia jest taka, dobra, no ja chcę wytłumaczyć wszystko po kolei, żeby sobie ludzie usłyszeli.
Ja mówiłem jako skrót myślowy, że to jest po prostu super.
No więc właśnie.
I bardzo fajnie, właśnie to zróbmy.
Więc, no bo ludzie uważają, że my sobie wchodzimy.
Nie, no bo ludzie pierdolą, nie wiedzą, co się dzieje, nikt tego porządnie nie wyjaśnił, wyjaśnijmy to raz, wiesz.
No tak, ale ty też przed chwilą powiedziałeś, że omijamy SBMM, a my nie omijamy SBMM-u, bo SBMM jest. Tylko kwestia jest taka, dobra,
No dobrze, ale używacie takiego, który jakby nie jest naturalnie, jak w Polsce wejdziesz sobie w Warzona, klikasz start i jedziesz i masz. No nie jest, jest obniżony, no.
no nie jest, no nie jest dokładnie. Znaczy, no jest obniżony średni, tak, dlatego i teraz właśnie już chcę wytłumaczyć wszystko, dlaczego tak jest.
No i tylko o tym jest gadka.
Jest tak dlatego, że w Europie, jak jesteś sobie na serwerze, jesteś w Warszawie i sobie szukasz gierki, to w danym momencie załóżmy, przykładowo, szuka ci 1000 osób gierki, czy tam, no 500 osób szuka ci w tym momencie gierki w ciągu tej minuty. I oczywiście, kiedy ty masz KD5, no to tobie będzie brało tę górną część z tych 500 osób, prawda? Czyli tych ludzi, jak jest 500 osób, to powiedzmy będzie 100 osób, które ma KD 0,5, będzie 100 osób, które ma KD 0,8, będzie 100 osób, które ma KD 1, będzie 100 osób, które ma KD 1,5 i będzie 50 osób, które ma KD 2 i 10 osób, które ma KD powyżej 2,5. I takie, no i ci będzie brało to oczywiście tych ludzi 150 z tej górki, prawda? Z górnej części.
Mhm.
No, dzisiaj sobie graliśmy duosy normalnie na Warszawie, też patrzyłem, bo byłem ciekaw, jakie dokładnie będzie KD. No to też mieliśmy takie KD no 1.3, 1.4, 1.2 w tych naszych gierkach, prawda? To jest KD 1.2 średnia na naszych lobby normalnych, chciałem powiedzieć, a nie 3 albo 2, jak tak jak się wielu ludziom wydaje. No więc właśnie, więc tobie znajduje takie ci lobby. A jeżeli jesteś na mniej zaludnionym regionie i regionie, na którym gra mniej osób, no to oczywiście nie szuka ci 500 osób w danym momencie gry, tylko załóżmy ci szuka 100 osób, powiedzmy, i dlatego jeszcze czeka na kolejne osoby, które zaczną szukać.
Mhm.
Dlatego często, kiedy szukaliśmy gierki, to czekaliśmy nie 15 sekund, tak jak to się robi w Warszawie, tylko się szuka gierki przez minutę, załóżmy. Dlatego, że ci musi dobrać ludzi.
Okej, jest to dużo ładniej wytłumaczone to, co właśnie mówiłem, ale oczywiście jest to tak, żebyśmy wszyscy, żebyśmy wyrównali wiedzę wszystkim w community.
I masz. No to, ale ja chciałbym, żeby to wszystko odpowiednio wytłumaczyć, żeby. No dokładnie. No więc właśnie, więc dobiera ci graczy z całego zakresu. Dlatego nie jest tak, że jak graliśmy sobie na Egipcie, że nagle ci dobiera za każdym razem ludzi, którzy mają 0,5 KD, bo tak jak mówię, takie bambikowe lobby, żebyśmy mieli początkujący graczy, trafia się bardzo rzadko.
Ale to jest oczywiste, że tam jest margines, że jakby macie ludzi, którzy też na tych lobby czasami się trafią, też dobrzy gracze.
Więc
To kwestią jest to.
no oczywiście, że tak, dokładnie. I kwestia jest taka, że nie wyłączasz sobie SBMM-a, tylko częściej trafia na słabszych graczy i masz średnie KD niższe, dlatego że po prostu jest dużo mniej graczy w tym regionie. I to nie jest.
I to wszystko jest jasne, kochany.
No więc właśnie.
I teraz pytanie jest o moralne, czy jest okej robienie tego, czy nie.
No dokładnie.
Bez słowa dla ludzi, dla innych streamerów i dla community.
No więc właśnie. I dlaczego my się tym zainteresowaliśmy? Dlatego, że oglądaliśmy sobie Swaga, że oglądaliśmy sobie Aidana, że oglądaliśmy sobie Legendary'ego, jak to wszystko wygląda i zastanawialiśmy się, dlaczego tak jest. I każdy tak naprawdę, kto zastanawiał się, dlaczego ci streamerzy mają takie lobby, gdyby sobie poszukali odpowiedzi na to pytanie tak jak ja, a zgłębiłem mocno wtedy temat, no to by poznali odpowiedź, dlaczego tak jest.
Mhm.
Więc jeżeli ktoś był zainteresowany, to mógł sobie to wszystko sprawdzić. No i teraz kwestia jest taka, że jeżeli tak są układane turnieje jako kill race'y, prawda?
I jeżeli no właśnie, i to jest jedna z tych rzeczy, prawda?
To jest wszystko jasne.
Po drugie, no jeżeli...
Ja też tłumaczyłem, Piotrek, widzom, że ja rozumiem jakby twój argument, że to jest twojej potrzeby równych szans na walczenie z najlepszymi, z tymi, którzy na świecie walczą, nie?
Dobra, ale czyli powiedz tak. No, okej. Ale to jest jeden z powodów. Kolejny powód jest taki, że po prostu gra się dużo przyjemniej, dlatego że nie masz tych spoconych lobby, nie masz cheaterów, tylko się przyjemnie gra faktycznie wtedy w Warzone'a. I nie jest to, w sensie, i to jest kwestia tego, że to jest w tym mniej zaludnionym regionie po prostu, tak? I jeżeli VPN nie jest w żaden sposób zabroniony, tak samo jak nie jest zabronione mieszkanie w Egipcie, czy w Izraelu, czy w Stanach, na przykład w Hawajach, bo podobno na Hawajach właśnie też, tak jak sobie zgłębiałem temat, na Hawajach, na VPN-ie też jest mniej zaludniony region.
I ja to rozumiem. No dobrze, Piotrek, teraz mogę ci zadać pytanie?
No i no tak, słucham.
Czy nie uważasz, że to jest swego rodzaju oszukiwanie trochę widzów, jeżeli to nie zostało wyjaśnione wcześniej i nie powiedziane jakby ludziom, że ej, słuchajcie, znalazłem taki system, na którym wydaje mi się, że ludzie na świecie grają i to usprawni trochę content, będziemy grać na takich i takich ludzi i tak dalej. Wtedy ja nie miałbym żadnego problemu. Natomiast jeżeli tego nie ma informacji i ludzie, przeciętni widz, to są casualowi często widzowie, oglądają różnych streamerów i widzą nagle was, którzy używacie tego, którzy robicie mega ciekawe gierki i tak dalej, a mają do wyboru jeszcze innych content creatorów.
Mhm.
Ja nie mówię o sobie, bo ja jestem part-time i nie chodzi mi o to. Mi naprawdę zależy tylko na dobrze community i całej tej akcji, bo po prostu uważam, że Call of Duty to jest jedno z moich miejsc, które ja lubię i od zawsze byłem i będę. I czy to nie jest oszukiwanie jakby i publiczności, i innych streamerów w Polsce?
No to ja ci zadam jeszcze pytanie do tego, czy gdybym się przeprowadził do Egiptu albo do Izraelu i tam bym sobie mieszkał, to i wtedy tak bym sobie grał gierki na Egipcie albo Izraelu, to wtedy byłbym w porządku, rozumiem.
No tak, no bo nic nie wykonałeś jakby ku temu, żeby jednak obejść ten system, nie?
Nie no, przeprowadziłem się do Egiptu, to po to, żeby oszukać system, to też byłoby oszustwo, tak?
Piotrek, no ale wiesz, come on, no.
No ale, no nie no, pytam, ale odpowiedz mi na pytanie, czy to też byłoby oszustwo wtedy? No też, przecież też w takiej sytuacji okrążam system, bo się przeprowadzam do Egiptu, żeby mieć łatwiejsze gierki.
Piotrek, przecież wiesz, winą tego jest Activision, jak najbardziej i to jak jest.
No dokładnie, dokładnie o to chodzi, no.
Ale jakby moim zdaniem niepowiedzenie tego ludziom i jakby, wiesz, to nie jest fair, nie?
Znaczy, słuchaj, ja rozumiem, ale słuchaj, ja rozumiem, ale widzisz, kwestia jest taka, że jeżeli... Nie, no tak, zgadzam się, że to rozumiem, dlaczego ludzie mogą być źli, że nie usłyszeli tego wcześniej ode mnie, tylko widzisz, kwestia jest taka, oczywiście, tylko...
No bo oni nie wiedzą tego. Myślą, że ty grasz na takim samym poziomie jak na przykład ja albo ktokolwiek inny i my giniemy, mamy cięższe, wiesz, nie odejmuję, broń Boże, skilla, przecież Piotrek, wiesz, że cię szanuję, bardzo lubię i tak dalej, nie?
No nie. No dobrze, ja sobie żartuję teraz, no. Dobrze, nie no, rozumiem. A widzisz, kwestia jest taka, że są te turnieje różne, Twitch Rivals i nie tylko, i tak dalej, i wiesz, i sobie streamerzy znaleźli jakiś tam swój sposób. I ja nie chcę być tą osobą, która nagle wyda całą scenę Call of Duty i zagraniczną, i polską, i nie jestem gościem, który ma być katem, wiesz, dla innych czy coś, no. I dlatego takich rzeczy się, ja w ogóle nie przyszło mi do głowy, żeby mówić tak naprawdę, bo byłbym kablem na innych ludzi, którzy takie rzeczy wymyślają.
Okej.
No i tak naprawdę tak to wygląda.
Natomiast no, czy ta no.
No i wiesz, i kwestia jest taka, że no tak jak mówię, gierki są przyjemniejsze, oczywiście to jest typowe tak naprawdę i wiadomo, że teraz, aha, no jeszcze a propos tego, że teraz to się przyznaję, bo już byłem przyparty do murów, to jest nieprawda, bo wielu streamerów od już jakiegoś czasu ma tak, że im zarzucają słabe lobby, im zarzucają różne rzeczy, a oni się nie przyznają, więc nie musiałem wcale tego robić, ale kiedy jestem zapytany wprost, to ja nie będę kłamał ludziom.
No ale widzisz, no to ja wolę, żebyś się przyznał, bo to jest fair, bo to jest kurde bycie cool i